Cześć, z tej strony Maluba. Poprowadzę dzisiaj specjalnie dla Prima Dzień z zawodnikiem i będzie to dzisiaj Adrian Cios, który jest już obok mnie. Cześć, Adrian.
Dzień dobry, witam was wszystkich widzów, witam ciebie, Malubo, moja kochana.
Słuchaj, chciałbym się dowiedzieć, jaki jest plan na dziś.
Przede wszystkim dzisiaj zrobiliśmy sobie trening, jedziemy sobie coś zjeść, później idziemy sobie na jakiś spacerek, jest dzisiaj niedziela, więc za dużo też nie możemy zrobić, ale my już coś fajnego wymyślimy. Ja lubię spontany, więc nie lubię planować, zobaczymy, co nam los przyniesie.
Okej, to zobaczymy, co Adrian dla nas przygotował, a my lecimy na trening.
Ruszaj się! Truchcik, skłon, dłoń, mata, odchylenie, rzut. Więcej optymizmu. Dawaj, udawaj, że jesteś
<laughs>
Nawet jak nie wiesz, jak robić, to udawaj, że wiesz. Rób po swojemu. Nikt cię nie zatrzyma. Ty jesteś rozpędzona lokomotywa. Co prawda węglowa, no trudno. Chociaż każdy chciał. Więcej barku. Tak. Dwa. Wolniej, pełniej, pełniej, tak. Trzy. Cztery. Luźniej, bez głowy. Pięć. Głowa w miejscu. O tak.
Cześć, słuchajcie, jest z nami trener Adriana, pan Jacek Kucharczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam do pana kilka pytań, bo jesteśmy właśnie po treningu Adriana i przede wszystkim chciałabym się dowiedzieć, czy Adrian jest zaangażowany w treningi, bo jak wiemy, trwają one dopiero od chyba kilku dni.
No tak, no trwają kilka dni, ma się przygotować do czegoś tam, według mnie ma się usprawnić w ogóle, bo jak przyszedł, to się potykał, trzymał się ścian, teraz już łapie, że tak powiem, pozycję, zaczyna normalnie funkcjonować i tyle, no pracujemy nad podstawami boksu, bo tak się składa, że jestem trenerem boksu, więc uczę go od podstaw, no, a ile on z tego weźmie, ile on z tego będzie umiał, to już jego sprawa. Owszem, systematyka jest bardzo ważna, także im częściej będzie chodził i więcej, tym łatwiej będzie przyswoić te podstawy. A czy jest zaangażowany? No, powiem tak, udaje, że jest. No, ja się na to biorę, dobrze udaje zaangażowanie. Tak.
A do tej pory ile treningów wykonaliście i jak to wygląda, jeżeli chodzi o taki plan tygodniowy? Ile tych treningów w tygodniu jest?
To jest tak, miało być sześć.
Może wyrzućmy Adriana.
Miało być 6 treningów, jest jeden. Jeden tygodniowo, no to nie jest tak źle, tak? Bo, że tak powiem, umawiamy się na wiele więcej. Na wiele, nie udaje się tego sfinalizować, ale jest nadzieja.
A czy widział pan przeciwnika Adriana i jak ocenia pan w takim razie tutaj szanse?
A zaraz, jakiego przeciwnika? Co to ma być? Co to ma być? Ja myślałem, że mam go nauczyć chodzić. Chodzić i...
Trenerowi nie mów, nie,
Czyli to w ogóle trener jeszcze nie wie, że walka jest, tak?
ja nie mówiłem trenerowi, ale...
Bo zaczynacie od podstaw.
Ja nie mówiłem trenerowi, my walkę będziemy mieli, nie chciałem trenera martwić.
Wy będziecie mieli walkę, a co mnie obchodzi?
My będziemy mieli walkę, czy ja będę miał walkę i...
Ty będziesz miał walkę, tak? Ja się teraz o tym dowiaduję, tak? Tak? Przychodzisz na półgodzinne treningi i mówisz, że będziesz miał walkę, tak? No pod warunkiem, że ten twój przeciwnik trenuje krócej, czyli 20 minut. No.
Miejmy taką nadzieję, że tak jest.
Ale naprawdę nie powiedziałeś trenerowi o tym, że będziesz mieć walkę?
No nie, nie było kiedy, bo dużo pracy miałem różnej zajęć i zapomniałem. No nie było okazji z trenerem po prostu porozmawiać, bo na ostatni trening no nie dotarłem.
I mam nadzieję, że teraz intensywność treningów zwiększy się, skoro trener ma świadomość tego, że jednak jest to walka. <laughs>
Mam nadzieję, ja żyję tą nadzieją i w ogóle bardzo mi się podoba podejście Adriana. Adrian tak opowiada o sobie pięknie, wspaniale i jeżeli tylko w 10% uda nam się zrealizować to, co on zamierza, jego marzenia, to będzie super.
A myśli pan, że talent tutaj Adriana jako showmana pomoże mu podczas walki?
To ja wiem, jemu pomoże w zakupach, w kupowaniu bez kolejek, tak, tak. Ale w walce to tak nie za bardzo, bo po drugiej stronie może być cwaniak albo jeszcze większy cwaniak, także zobaczymy. Poza tym, jeżeli chodzi o walkę, to wszystko się okazuje w ringu czy w klatce. A teraz możemy sobie tylko gdybać. A Adrian jest bardzo mocny, bardzo mocny. W gębie jest bardzo mocny.
Dobrze, dziękuję panu za odpowiedź na te kilka pytań, a my lecimy dalej, żebyś pokazał swój dzień.
A ja potrzebuję się schłodzić, tak więc idziemy teraz sobie zjeść lody, bo trzeba <coughs> robić wagę na walkę. Powiem Ci, że teraz dość ciekawie się zrobiło. Dużo współprac, różnych propozycji. Dzieje się. Nie sądziłem, że uda mi się z tego wszystkiego odgrzebać i z powrotem wrócić do gry. Co Ci powiem, ciężko trenuję, ciężko się przygotowuję. Odstawiłem alkohol, używki. Forma jest, będzie pięknie. Jeszcze tylko półtorej tygodnia i zmiatamy Łukaszka z powierzchni ziemi. <laughs> W ogóle powiem wam taką ciekawostkę. Czas na czas moich przygotowań przeprowadziłem się do ekipy Hell House, gdzie od początku z nimi zaczynałem streamowanie. Ja mieszkam sobie z nimi, trenuję sobie. Oktagon w ogóle mamy na podwórku, zajebiście. Trzeba jest dosłownie normalny cały oktagon z podłogą, ze wszystkim. I razem się tam bijemy, trenujemy. Dbają o mnie bardzo w ekipie, codziennie streamujemy wieczorami, więc jest, nie? Pozdrawiam całą ekipę Hell House i cieszę się, że jesteście ze mną i trzymacie za mnie kciuki. A co, ekipka jest w Hiszpanii, odpoczywają sobie, nagrywają, robią różne projekty, też nie mogę wszystkiego zdradzać. I prawdopodobnie po walce jest duża taka szansa, że po walce do nich będę leciał, a oni na pewno na moją walkę zlatują tutaj do Polski, tak więc też fajnie, że będą obok mnie, a ja zostałem, żeby ciężko trenować, przygotowywać się, bo nie mogę sobie pozwolić na to, żeby jakiś mrugała mi dał radę. <laughs> Ej, wczoraj pół litra lodów truskawkowych, czajcie? Jakoś się odpaliłem, ale mam 82 kg waży, więc jeszcze mam 2 kg tolerancji. Przynajmniej to teraz mogę wpać. A on niech na swojej diecie się odchudza. O! Wujaszek dzwoni. Siema bratku, co tam? Nagrywamy dzień z zawodnikiem. Nagrywamy dzień z zawodnikiem, co tam u ciebie, jak tam? Czyli jednak zmiana location. Czaję.
Dobrze, jest bardzo dobrze. Aż nawet waga trochę za nisko mi zjechała, muszę dojadać, właśnie na lodach jestem. Ale czuję się świetnie, ciężko trenuję, warto było zostać, kurwa. Pojechałbym, nie trenowałbym i bym znowu potem tłumaczył się, a tak ciężko pracuję, ciężko się przygotowuję, jest pięknie. Okej. To ja poproszę 3 gałki. Chcesz, Mati, coś?
21. Gotóweczkę.
A będę miał. Dziękuję.
Może kubeczek dać.
Jak? Szczęśliwe dziecko, idziemy dalej. No nie, wszystko na nie. But mi się rozwiązał, lód mi cieknie. Widzowie, co tu się dzieje? Pamiętaj, Łukasz, o wadze, bo na twoje nieszczęście mamy limit wagowy, do którego musisz zrzucać. A ja muszę trochę przytyć, świetnie mi na razie idzie. Mam nadzieję, że twoja dieta działa.
Słuchaj, mam do ciebie kilka ważnych pytań. Myślę, że one nurtują naszych widzów. Przede wszystkim, jak to się stało, że poznałeś się z Magicalem i pytam tutaj o Daniela.
Wiesz co, poznaliśmy się na Alkomaster, już nie pamiętam, było prawie 2 lata temu, jeszcze przed COVID-em był Alkomaster gdzieś w tym czasie, no i wtedy się poznaliśmy.
No i jak wtedy wyglądał wasz kontakt? Bo wiemy, że potem byłeś u niego na Urzędniczej. Jak w ogóle doszło do tego, że pojechałeś do jego mieszkania?
To znaczy, wiesz co, Daniel zawsze mi się wydawał bardzo w porządku osobą i po wyjściu z więzienia mieliśmy dość, dość dobry kontakt. Po wyjściu z więzienia po prostu odezwał się do mnie i zaprosił mnie do siebie na urzędniczą. Tam bodajże chyba 2 razy przekładaliśmy z tego względu, mój przyjazd z tego względu, że akurat ja nie mogłem przyjechać, ale to z jego inicjatywy wyszło to, czym chciał przyjechać i tak dalej, posiedzieć, pogadać o tym wszystkim, co tam się działo przez ten czas. No i tak się pojawiłem.
Okej, ale tam na miejscu wiemy, że była już Nikola. I jak to wyglądało? Bo tutaj dużo osób domniema, że tam już między wami coś iskrzyło, są różne szoty na TikToku. Powiedz, jak to wyglądało z twojej perspektywy, czy faktycznie coś między wami tam się już działo podczas twojego pobytu właśnie na Urzędniczej?
Wiesz co, absolutnie nie. Każdy tam z nas był pod wpływem alkoholu i po prostu żeśmy spędzali sobie fajnie czas, rozmawialiśmy. I ja jakby bardzo byłem jakby za tym, że za nimi i mi jakby ta relacja pasowała, podobała się. Ja jeszcze wtedy nie znałem Daniela z tej strony, ja nie wiedziałem, jaką on jest osobą, jakim jest człowiekiem. Dopiero później to zaczęło wychodzić, więc tak naprawdę mój przyjazd na urzędniczą był po prostu czysto koleżeński i wtedy mi się wydawało, że jeszcze mam do czynienia z normalnymi ludźmi.
Okej, a jak teraz wyglądają twoje relacje z Nikolą? Czy wy jesteście parą? Ludzie często nagrywają was z ukrycia. Raz nawet jak trwała jej metamorfoza włosów, to ludzie złapali was gdzieś tam, że szliście za rękę, więc powiedz teraz, jak to wygląda.
Wiesz co, my z Nikolą nie byliśmy razem, nie jesteśmy razem, <laughs> nie było nawet takich zamiarów, żeby być razem. To nasze relacje są czysto przyjacielskie. Ja ci to przytoczę taki może... Dam ci taki przykład. Jeżeli idziesz ulicą, jesteś facetem, idziesz ulicą, widzisz, jak jakiś facet robi krzywdę kobiecie, To nieważne, czy to jest twój przyjaciel, kolega, obca osoba. Nie, idziesz i pomagasz. Uważam, że to jest normalne i w tym przypadku było tak samo. Po prostu jakby odezwała się do mnie, bo mieliśmy jakiś tam kontakt u Daniela Magicala, tym bardziej, że byłem jedną z niewielu osób, które miała okazję tam poznać przy przetrzymywaniu tym, które tam miało miejsce. Później odezwała się do mnie z prośbą jakby o pomoc, ja jej pomogłem. I to wszystko, nasze relacje są czysto przyjacielskie i nas żadne relacje poza tym nie łączą. Więc to, że ludzie sobie w ten sposób powiedzieli, to, że Daniel to w ten sposób przedstawił, no to nic na to nie poradzę, no nie mam na to wpływu. No tak samo jak siedział i płakał do kamery, że o, no, Nikola go zostawiła, no to jest takie granie na ludzkich uczuciach, żeby zamazać to, co jest prawdą. Nie wiem, skoro jesteś młodą dziewczyną, widzisz jak, tak, jesteś facetem, który przypalał pety mamie na głowie, mam na to też filmiki, nie wiem, uderzył mamę kulą, Łukasz bił mamę, gdzie też na to są jakby dowody. No sorry, powiem wam, że no to jest mega słabe i nie dziwię się tej dziewczynie, że ona chciała stamtąd najzwyczajniej w świecie uciec. Skoro miała taką okazję, no to to zrobiła i to wszystko.
Rozumiem. Słuchaj, mam do ciebie jeszcze kilka pytań, ale wiem, że...
Muszę ci przerwać, jakby dzisiaj mam face to face, muszę się przygotować, przebrać, wziąć prysznic, dotrzeć na miejsce, więc następną, jakby będziemy kontynuować później po face to face, dobra, nasz wywiad.
Spoko, spoko. Dobra, to widzimy się już na face to face.
Tak, dzięki wielkie, do zobaczenia, hej.
Dobra, do zobaczenia. Znajdujemy się właśnie przed siedzibą Stream Online, gdzie dzisiaj dojdzie do face to face'a Adriana Ciosa razem z Łukaszem Magicalem. Jest już właśnie Adrian, cześć, jak się czujesz?
Cześć, witam cię, hej.
Hej, cześć.
Dobrze, w porządku.
Powiedz, z kim tutaj przyszedłeś?
Przyszedłem tutaj z moim przyjacielem, z moim kumplem, członkiem ekipy Hell House, do którego również należy, gdzie razem streamujemy, mieszkamy.
Cześć, to może się przedstaw, bo może widzowie nie wiedzą, kim jesteś.
Jestem Rafał Gruby, jak kto woli, tak mówi. Tak, no, tak to jest. Jestem no, przyjacielem z Hell House.
Super, a czy zobaczymy cię też podczas jego walki?
Tak, no raczej tak, na pewno.
Cały team będzie razem ze mną, cała ekipa nasza będzie, Team Cios, więc wjeżdżamy.
Cały team będzie z nami.
Dzisiaj wziąłem grubego, że sobie zobaczę, jak to jest. Pokazał się, zobaczę, jak to jest przed kamerą.
To może zdradzisz nam w ogóle, kto będzie w twoim narożniku?
<laughs> Na razie jeszcze nie chcę tego zdradzać. Jeszcze przyjdzie na to czas. Będzie wysoko.
Dobra, to co, lecimy i na pewno nagramy coś z face to face'a i z tego, co będzie działo się po.
Słuchaj, jesteśmy właśnie przed wyjściem na face to face. Jestem ciekawa, czy masz coś do powiedzenia, bo później może być już różnie. Także takie ostatnie słowo do kamery.
Nie mam nic do powiedzenia, więcej zrobię, zobaczycie to 1 lipca.
Także to wszystko, tak?
Tak.
Okej, to do zobaczenia. Słuchaj, widzimy już właśnie twojego przeciwnika, stoi tam przed nami. Trochę dziwnie się na niego patrzysz. Czy masz coś do powiedzenia jeszcze przed samym wyjściem?
Absolutnie nic. Chcę was tylko zaprosić na dobrą zabawę. Bawcie się dobrze.
Słuchajcie, udało mi się wyciągnąć bez zgody Adriana Ciosa, jego przyjaciela Grubego, żeby zadać mu kilka pytań. Słuchaj, wiemy, że mieszkacie razem, więc przede wszystkim powiedz, czy on serio trenuje, czy to jest jakaś ściema?
Trenuję i to bardzo dużo. Zobaczycie to na walce, więc bądźcie gotowi.
Tak, tak, na pewno?
No 100%. <laughs>
Dobra, możesz nam zdradzić coś, może jak wygląda jego dzień tam u was w ekipie, czy on razem z wami streamuje, czy ciągle jest na treningu, jak to wygląda?
Nie no, teraz aktualnie nie streamuję, no bo musi trenować. Trenuje bardzo ciężko, więc no normalne raczej, nie, że nie streamuje, no bo musi się wyspać i w ogóle. Więc no tak to już jest.
Okej, spoko. A ty tutaj dzisiaj pojawiłeś się, bo co, też chciałbyś może kiedyś spróbować swoich sił we Freak Fightach? Jak to wygląda u ciebie?
Kiedyś może tak, aktualnie jestem po prostu, żeby wspierać Adriana. No, jako Hellhouse po prostu.
No dobra. Dobra, a czy będziesz tutaj dzisiaj coś poddymiał? Jak to wygląda?
Nie, nie, ja tu po prostu jestem tak, no spokojnie, wszystko jest okej.
No spokojnie. Dobra, dobra. Czyli nie jesteś po prostu ochroniarzem, tylko jesteś obserwatorem.
Tak, tak, dokładnie.
Dobra, dobra, to lecimy i sprawdzimy, co tam się dzieje, bo myślę, że dzisiaj będzie grubo. Cześć, słuchaj, jesteśmy świeżo po face to face. Mam do ciebie zasadnicze jedno pytanie, bo zostały wykonane tutaj dwa telefony. Zadzwonił, z tego co słyszałam, Psychotrop i Don Heros i chciałabym, żebyś tak króciutko się do tego ustosunkował, bo oboje cię bardzo mocno zaatakowali. Czy tam pomiędzy nimi jest jakiś konflikt?
Znaczy, pierwsza rzecz jest taka, Don Heros niech się najpierw przyzna o pieniądzach, które wisi ludziom za Alkomaster, więc tutaj myślę, że nie ma sensu dalej się wypowiadać. A druga rzecz, jeżeli chodzi o Psychotropa, ja sobie muszę z nim to przez telefon wyjaśnić, bo zachował się nie w porządku. Podaję się za mojego kolegę i zamiast zadzwonić jak kolega na telefon, pogadać, to publicznie mnie zaatakował. No mega słabe, ja uważam, że to jest mega słabe i właśnie tak po tym poznamy ludzi, nie? Prawdziwych, fałszywych, no i to wszystko.